Czegoś tu innego można się było spodziewać. Osiedle Szkolne 36, klatka czwarta. Krak główienko, w którym drzwi wewnętrzne się nie chcą... O, dopiero teraz się domknęły. No to co? Winda jak winda. Dobrze jeździ. Normalna winda. Jak każda inna zwykła. Nastąpiła zuda. No, byłem ciekaw, co tu jeździ, to wpadłem. A jak widać krakdźwig, przynajmniej w takim drewienku. Dobra. A jest, dobra. No, klatka ładna. No, winda wymieniona. W sumie nie dziwię się, bo te zudy mogły być strasznie zużyte. Tylko mogli je zmodernizować, ale woleli wybielić. Taki zwykły krakdźwig. Drewienko takie o jest. Ale silnik też zmieniony. Wszystko, to jest kompletnie nowa winda. No to też ładna. Lata 50.